Dzień dobry, jak tam maturka? Zdana, niezdana, jeżeli się dopiero do niej przygotowujesz, no to może Cię zdziwi, że jest dwa razy nagrane to samo zadanie. No tak, ponieważ na starej maturze, jak i w tej nowej formule pojawiły się takie same zadania niektóre. Nagrałam je jeszcze raz, ponieważ karta wzorów się zmieniła, także ktoś, kto pisał tą starą, mógłby się nie odnaleźć w tej nowej karcie. No i, no i, no i, no i. <laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Liczba logarytmu o podstawie dziewięć dwadzieścia siedem plus logarytm o podstawie dziewięć trzy jest równa logarytmy, czyli co? Wzory na logarytmy oczywiście powinny już być otwarte. No i co my tu mamy? Mamy wspólną podstawę logarytmu, no i plus pomiędzy. Czyli jak już widzisz coś takiego, plus pomiędzy i wspólną podstawę, to powinno Ci się to skojarzyć z tym wzorem. Z tym wzorem wspólna podstawa pomiędzy plus, czyli te rzeczy trzeba by było wymnożyć. Ok, czyli logarytm o podstawie dziewięć dwadzieścia siedem plus logarytm o podstawie dziewięć trzy łączymy w jeden, logarytm o podstawie dziewięć z dwadzieścia siedem razy trzy. No i najlepiej sobie tego nie mnożyć, ponieważ będziemy chcieli właśnie znaleźć potęgę dziewiątki, tak? dziewięć do której to jest to w środku. To do której to jest to, tak? No dobra. W takim razie yy, nie wymnażam, ale robię z tego jakąś potęgę i widzę, że mogę z tego zrobić yy, potęgę trójki. No bo tutaj mam dwadzieścia siedem, czyli mam trzy razy trzy razy trzy, yy, czyli to będzie tak. Będzie trzy do trzeciej, trzy do trzeciej razy trzy. Czyli z tego dostaniemy trzy do czwartej. I za moment do tego wrócę. Ktoś z Was mógłby zauważyć, że tu jest um, trzy do czwartej, a trzy do czwartej można by rozpisać troszeczkę inaczej. Można by, zobaczcie, zrobić w ten sposób, że będziemy mieli trzy razy trzy razy trzy razy trzy. No a co to jest? To są dziewiątki, prawda? No, czyli można by było już tutaj od razu sobie napisać, że to jest dziewięć do drugiej, czyli odpowiedź jest równa dwa. I już tu sobie zaznaczyć. Jeżeli na to nie wpadłeś, no to próbujemy kombinować tu z tym. Dobra, taką strzałeczkę zrobię, hop siup tu, że to jest dalsza część. No i jak to zrobić? I teraz tak, można zrobić znowu na dwa sposoby, bo no, rozwiązań, zadań w matematyce jest zawsze mnóstwo. Postaram się po- pokazać kilka, żebyś umiał zastosować ten sposób, którym Ty się posługujesz, tak? Zobaczyć, Czy zrobiłeś dobrze. No dobra, i mogę zrobić tak. dziewięć do której to jest trzy do czwartej, czyli dziewięć do której to jest trzy do czwartej. No i żeby porównać takie rzeczy z potęgami, to muszę sobie mm, zrobić wspólną podstawę albo wspólny wykładnik. No wspólnego wykładnika nie dam rady, tak? Bo tu mam jakąś niewiadomą, więc robię wspólną podstawę. No i zauważam, że dziewięć to jest przecież trzy do drugiej. I to by było jeszcze do x, to jest trzy do czwartej. No czyli trzy, i uwaga, to się mnoży do dwa razy x, ma być tak samo jak trzy do czwartej. No to po prostu porównuję sobie wykładniki. Porównuję sobie dwa x z czwórką. No więc dzielę na dwa i mam, że x jest równy dwa. I już. E, drugim sposobem byłoby no, wyciągnięcie sobie tej czwóreczki przed logarytm i zrobienie z dziewiątki w podstawie też potęgi. Czyli tak zrobię, zobaczcie. Zamiast dziewiątki w podstawie robię trzy do drugiej, a tu mam trzy do czwartej. I cała sztuczka polega na tym, żeby wyciągnąć tą czwórkę przed nawias, znaczy nie przed nawias, tylko przed logarytm, tak? A oprócz tego jeszcze wyciągnąć tą dwójkę przed logarytm dodatkowo. No dobra, no to jeżeli wystawiam potęgę przed logarytm, to jest to tutaj, tak, to jest ten wzór, no to ona będzie z przodu po prostu przemnożona, czyli cztery razy. No dobrze, ale w karcie wzorów y, nie ma takiego wzoru, co zrobić z tą dwójką na dole. Moim zdaniem powinien być, y, to naprawdę ułatwia życie przy logarytmach, ja tak zawsze te logarytmy rozwiązuję. Jeżeli wystawiam przed logarytm potęgę tej malutkiej liczby, to ta potęga musi być wystawiona, ale zrobiona odwrotność z niej. Czyli tutaj będzie razy jedna druga, bo odwracam dwójkę, tak? Robię razy jedna druga. No i co mi tu zostaje już teraz? Zostaje mi goły logarytm trzy z trzech. No a przecież ja wiem, że on będzie równy po prostu jeden. Czyli robi mi się tu już fajne, proste działanie. Mam dwa razy jeden i razy jeden, czyli w zasadzie to jest równe dwa. No i również mamy odpowiedź D. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i lecimy do kolejnego filmiku.